Lekarz przejrzał U S G mojej szwagierki i błagał mnie, żebym odszedł. Nigdy nie sądziłem, że cztery słowa wypowiedziane szeptem mogą rozerwać człowiekowi życie na kawałki. Stałem w korytarzu szpitala, wpatrując się w białe kafelki, które nagle wydały mi się zbyt jasne, zbyt ostre. Wszystko wokół mnie nabrało tej dziwnej, nadnaturalnej wyrazistości, jakbym patrzył na świat przez szkło powiększające. Serce waliło mi tak głośno, że byłem pewien, iż słyszą to przechodząca obok pielęgniarka. Ręce drżały mi tak mocno, że musiałem zacisnąć je w pięści i wsunąć do kieszeni. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Dziesięć tygodni, powtarzał mi się w głowie głos doktora Kowalskiego. Dziesięć tygodni, policzyłem w myślach. Dziesięć tygodni temu byłem w Niemczech na budowie. Mój brat Marek też. Obaj wyjeżdżaliśmy razem, wracaliśmy razem. Obaj byliśmy daleko od domu przez dwa miesiące. Agata, moja szwagierka, stała teraz po drugiej stronie drzwi gabinetu, pewnie uśmiechając się do tego przeklętego monitora, na którym pulsowało małe serduszko. Serduszko dziecka, które nie mogło być ani moje, ani mojego brata. Pot spływał mi po plecach, mimo że w szpitalu panował chłód. Przypomniałem sobie ostatnie tygodnie przed naszym wyjazdem do Niemiec. Jak Agata nagle stała się dziwnie miła dla mnie. Jak zapraszała mnie na kawę, gdy Marek był w pracy. Jak jej oczy błyszczały, gdy na mnie patrzyła. Myślałem wtedy, że to tylko życzliwość szwagierki. Teraz każda z tych scen odtwarzała się w mojej głowie z bolesną jasnością. Drzwi gabinetu się otworzyły. Doktor Kowalski wyszedł pierwszy, jego twarz była napięta. Spojrzał na mnie i w jego oczach dostrzegłem coś, czego nie spodziewałem się zobaczyć. Współczucie. Podszedł do mnie powoli, jakby się wahał. Panie Tomku, syna Marty, zaczął cicho. Może pan powinien, może pan powinien odejść. Nie wiem, co pan tutaj robi, ale... Nie dokończył. Nie musiał. W jego oczach widziałem prawdę. On wiedział. Wiedział, kto naprawdę jest ojcem tego dziecka. Za jego plecami pojawiła się Agata. Jej twarz promieniała szczęściem, ale gdy mnie zobaczyła, uśmiech zamrzył jej na ustach. Przez ułamek sekundy jej oczy rozszerzyły się ze strachu, a potem szybko odwróciła wzrok. Tomek, co ty tu robisz? Zapytała, ale w jej głosie słychać było sztuczność. Zbyt wysokie tony, zbyt szybkie tempo. Nie odpowiedziałem. Nie mogłem. Gardło miałem jak zaschnięte, a w uszach szumiało mi tak głośno, że ledwie słyszałem własne myśli. Patrzenie na nią sprawiało mi fizyczny ból, jakby ktoś wbijał mi igły pod paznokcie. Odwróciłem się i poszedłem korytarzem, nie oglądając się za siebie. Każdy krok odbijał się echem w mojej głowie. Dziesięć tygodni. Dziesięć przeklętych tygodni. Gdy dotarłem do samochodu, oparłem się o maskę i zwymiotowałem. Żółć paliła mi w gardle, a łzy, których nie potrafiłem powstrzymać, mieszały się z zimnym potem na mojej twarzy. Czułem się, jakby ktoś wyrwał mi serce i podeptał je na asfalcie. Marek, Mój brat, który ufał mi bezgranicznie. Który dzielił ze mną wszystko. Pieniądze, problemy, marzenia. Który wprowadził się z Agatą dwa lata temu i opowiadał mi, jak bardzo chce założyć z nią rodzinę. Jak bardzo marzy o dziecku. A ja, ja z jego żoną. Nie, nie mogłem nawet myśleć o tym słowami. Nie mogłem przyznać się przed sobą do tego, co zrobiłem. To było jak przyznanie się do morderstwa. Gorszego niż morderstwo. Wsiadłem do samochodu i pojechałem do domu. Nasz dom, mój i Marka, dwupoziomowy budynek na przedmieściach, który budowaliśmy razem przez pięć lat. Każda cegła, każdy gwoźdź to była nasza wspólna praca, nasze wspólne pieniądze, nasze wspólne marzenie. Teraz wydawał mi się obcy, złowrogi. Usiadłem w kuchni i patrzyłem na zdjęcie na lodówce. My trzej na zeszłorocznej majówce. Marek obejmował Agatę, a ja stałem obok, uśmiechnięty, niewinny. Gdybym wtedy wiedział, co wydarzy się zaledwie miesiąc później, ale wiedziałem. Gdzieś w głębi ducha wiedziałem, że to, co czuję do Agaty, to nie tylko braterska sympatia. Wiedziałem i nie robiłem nic, żeby się od tego odciąć. Przeciwnie, karmię to uczucie, pozwalałem mu rosnąć w sobie jak nowotworowi. Tamtej nocy w maju, gdy Marek został w firmie do późna, a ja wróciłem wcześniej z budowy, Agata była w ogródku, podlewała kwiaty. Miała na sobie lekką sukienkę, a zachodzące słońce oświetlało jej włosy. Wyglądała pięknie. Wyglądała jak kobieta, która nie powinna należeć do mojego brata. Podszedłem do niej z piwem w ręce. Zaczęliśmy rozmawiać o błahostkach, o pogodzie, o pracy, o planach na weekend. Ale pomiędzy słowami było coś więcej. Elektryczność w powietrzu. Napięcie, które nas oboje oblepiało jak miód. Gdy zaczął padać deszcz, pobiegliśmy do domu. Byliśmy mokrzy, śmiejący się, stali blisko siebie w przedsionku. A potem, potem jej oczy spotkały moje i wszystko się skończyło. Nie planowaliśmy tego. Nie było to przemyślane. To się po prostu stało, jak wypadek drogowy. Szybko, gwałtownie, niszcząco. Potem płakała. Ja też. Oboje wiedzieliśmy, że przekroczyliśmy linię, której nie można już nigdy cofnąć. Obiecaliśmy sobie, że to był jeden raz, że więcej się nie powtórzy, że zapomnimy i będziemy udawać, że nic się nie stało. Ale kłamaliśmy. Zarówno wobec siebie, jak i wobec siebie nawzajem. Przez następne trzy tygodnie do wyjazdu do Niemiec spotykaliśmy się jeszcze cztery razy. Zawsze, gdy Marek był w pracy, zawsze w sekrecie. Zawsze z poczuciem winy i wstydu, które jednak nie było na tyle silne, żeby nas powstrzymać. A teraz siedziałem w kuchni, patrząc na tamto zdjęcie i zdawałem sobie sprawę z pełnego rozmiaru mojej zdrady. Nie tylko zdradzałem brata, nie tylko niszczyłem jego małżeństwo. Teraz jeszcze stworzę dziecko, które będzie żywym dowodem mojej podłości przez resztę życia. Telefon zadzwonił, wyrywając mnie z rozmyślań. Na wyświetlaczu świeciło się imię Agata. Nie odebrałem. Zadzwoniła jeszcze trzy razy w ciągu następnej godziny.
Za każdym razem patrzyłem na dzwoniący telefon i czułem, jak coś we mnie umiera trochę bardziej. W końcu przyszła wiadomość. Tomek, musimy porozmawiać. To nie jest takie proste, jak myślisz. Nie, nie jest takie proste? Co może być prostszego? Zdradziliśmy Marka. Stworzyliśmy dziecko. Zniszczyliśmy wszystko, co było dla mnie święte. Następnego dnia Marek wrócił z pracy promieniejący. Stary, nie uwierzysz! Kataher! Krzyczał już z progu. Agata jest w ciąży. Będę tatą. Stałem w korytarzu, patrząc na jego szczęśliwą twarz i czułem, jakby ktoś wbił mi nóż prosto w serce i powoli go przekręcał. Jego oczy lśniły radością, a ja wiedziałem, że za kilka miesięcy te same oczy będą płakać z bólu, gdy pozna prawdę. Dziesięć tygodni, mówił dalej, obejmując mnie mocno. Wyobrażasz sobie? Gdy byliśmy w Niemczech, tutaj rosło nasze dziecko. Nasze dziecko. Odwzajemniłem jego uścisk, ale moje ciało było sztywne jak deska. Każde słowo, które wypowiadał, było jak cios pięścią w brzuch. Będziesz wujkiem, Tomku. Naszych dzieciaków będzie wychowywał najlepszy wujek na świecie. Tej nocy nie mogłem zasnąć. Leżałem w łóżku, wpatrując się w sufit, a w głowie kłębiły mi się myśli jak wściekłe osy. Widziałem przyszłość rozciągającą się przede mną. Lata udawania, lata patrzenia na dziecko, które będzie miało moje oczy, mój nos, moje geny. Lata obserwowania, jak Marek kocha je bezgranicznie, nie wiedząc, że w rzeczywistości kocha owoc mojej zdrady. Nie mogłem tego znieść, ale co mogłem zrobić? Powiedzieć prawdę? Zniszczyć życie brata dla własnego spokoju sumienia? Czy miałem prawo zburzyć jego świat tylko dlatego, że ja nie potrafiłem żyć ze swoim kłamstwem? A może powinienem po prostu odejść? Sprzedać swój udział w domu, pakować się i wyjeżdżać daleko, gdzie nikt mnie nie zna? Zacząć wszystko od nowa, gdzieś, gdzie nie będę musiał codziennie patrzeć w oczy człowieka, którego zdradzałem w najgorszy możliwy sposób? Ale to też by było tchórzostwem, ucieczką od odpowiedzialności. Przez następne tygodnie obserwowałem, jak Marek przygotowuje się do ojcostwa. Kupował książki o wychowaniu dzieci, przeglądał strony internetowe z mebelkami do pokoju dziecięcego, planował przyszłość. Mówił o tym, jak będzie uczył swoje dziecko jeździć na rowerze, jak będą razem łowili ryby, jak będzie opowiadał mu o naszej rodzinie. Za każdym razem, gdy to słuchałem, coś we mnie się kurczyło. Żałość mieszała się ze wstydem i złością. Złością na siebie, na Agatę, na całą sytuację. Agata unikała mnie. Gdy przychodziłem do domu, a ona była u nas, szybko znajdowała pretekst, żeby odejść. Nasze spojrzenia spotykały się czasami przez ułamek sekundy, ale potem szybko odwracała wzrok. W jej oczach widziałem to samo, co w swoich. Poczucie winy i strach. Ale było jeszcze coś więcej. Desperacja. Jakby chciała mi coś powiedzieć, ale nie mogła. Minęły dwa miesiące. Brzuch Agaty zaczął się już lekko zaokrąglać, a Marek was w siódmym niebie. Zorganizował małe przyjęcie z okazji pierwszego U S G.
Zaprosił naszych rodziców i najbliższych przyjaciół. Siedziałem przy stole, udając radość, a w środku czułem się jak oszust. Jak ktoś, kto ukradł najcenniejszą rzecz na świecie i teraz musi udawać niewinność. Po przyjęciu, gdy wszyscy już wyszli, Marek usiadł obok mnie na kanapie. Tomek, przyjenonom, powiedział poważnym głosem. Chciałem ci podziękować. Za co? Zapytałem, chociaż bałem się odpowiedzi. Za wszystko. Za to, że jesteś dla mnie jak brat, nie tylko z krwi. Za to, że mogę na ciebie liczyć. Za to, że wiem, że zawsze będziesz przy mnie, bez względu na wszystko. Jego słowa bolały bardziej niż jakiekolwiek oskarżenia czy pretensje. Gdyby krzyczał na mnie, gdyby mnie uderzył, byłoby mi łatwiej. Ale ta ufność, ta miłość, ta pewność, że nigdy go nie zawiodę. Wiesz co? Ciągnął dalej. Jeśli to będzie chłopak, chcę, żeby nosił twoje imię jako drugie. Marek Tomasz, <laughs> co ty na to? Poczułem, że zaraz zwymiotuję. Wstałem gwałtownie, mamrocząc coś o zmęczeniu i poszedłem do swojego pokoju. Zamknąłem drzwi, oparłem się o nie plecami i osunąłem się na podłogę. Płakałem. Po raz pierwszy od dzieciństwa płakałem jak stracone dziecko. Łzy płynęły mi po twarzy, a ramiona trzęsły się od bezradności i rozpaczy. Tego nie mogłem znieść. To było poza moją wytrzymałością. Ale wtedy, w tej najciemniejszej chwili, przyszedł mi do głowy pomysł. Straszny, niewybaczalny, ale jednocześnie kusząco prosty. A jeśli Marek poznałby prawdę nie ode mnie, ale w taki sposób, że to Agata będzie winna? A jeśli mógłbym sprawić, żeby to ona poniosła całą odpowiedzialność za zdradę, a ja wyszedłbym z tego jako ofiara, a nie sprawca? Po raz pierwszy od miesięcy poczułem coś podobnego do nadziei. Przez następne dni zacząłem planować. Myślałem o każdym szczególe, o każdym możliwym scenariuszu. Analizowałem charaktery wszystkich zaangażowanych osób, przewidywałem ich reakcje. Agata była słabym ogniwem. Zawsze była emocjonalna, impulsywna. W trudnych sytuacjach traciła panowanie nad sobą. Jeśli tylko znajdę odpowiedni sposób, żeby ją przycisnąć. Mój plan był prosty w założeniach, ale wymagał precyzyjnego wykonania. Najpierw musiałem zdobyć jakiś dowód naszego romansu, ale taki, który wyglądałby, jakby to ona go stworzyła. Jakiś ślad, którego nie mogłabym wyjaśnić. Pamiętałem, że podczas jednego z naszych spotkań robiłem jej zdjęcie telefonem. Był maj, był upalny dzień, leżeliśmy w łóżku po wszystkim. Agata wyglądała pięknie w tym miękkim, popołudniowym świetle. Zrobiłem jej zdjęcie, gdy jeszcze spała. Jedno jedyne zdjęcie, które potem oczywiście usunąłem, ale nic nie ginie na zawsze. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Znałem faceta, który zajmował się odzyskiwaniem danych. Krzysiek, kolega z budowy, który dorywał sobie na boku, naprawiając telefony i komputery. Głównie odzyskiwał zdjęcia dla panienok, które przypadkiem skasowały sobie półnagie fotki przed wysłaniem ich do chłopaków. Poszedłem do niego z moim telefonem i wymyśloną historyjką o przypadkowym skasowaniu ważnych zdjęć z budowy. Krzysiek nie zadawał zbędnych pytań. Za dwieście złotych odzyskał mi wszystkie skasowane pliki z ostatnich sześciu miesięcy. I tam było.
To zdjęcie Agaty. Naga, piękna, wyraźnie po seksie, w łóżku, które Marek rozpoznałby od razu, w naszym gościnnym pokoju na parterze. Ale samo zdjęcie to było za mało. Musiałem sprawić, żeby wyglądało, jakby to Agata je wysłała. Jakby to ona rozpoczęła nasz romans, zwróciła się do mnie, uwierzyła mnie. Stworzenie fałszywego profilu na portalu społecznościowym nie było trudne. Agata Kowalska, tak samo jak ona, ale z jedną literką różnicy w nazwisku. Dodałem jej zdjęcie profilowe. Nie to nagie, tylko normalne, które ściągnąłem z jej prawdziwego profilu. Napisałem kilka postów w jej stylu. Dodałem kilku znajomych, których ona też miała. Potem wysłałem do siebie wiadomość z tego fałszywego konta. Cześć Tomek, myślę o tobie. Bardzo mi ciebie brakuje. Załączam coś specjalnego, żebyś pamiętał o naszych chwilach. I załączałem to zdjęcie. Oczywiście od razu skasowałem tę wiadomość ze swojej skrzynki. Ale zostały po niej ślady w pamięci telefonu, które śledczy mogliby odzyskać. Teraz potrzebowałem jeszcze jednego elementu, fizycznego dowodu naszego romansu. Pamiętałem kolczyk Agaty, który zgubię podczas jednego z naszych spotkań w gościnnym pokoju. Mały srebrny kolczyk z perełką. Znalazłem go następnego dnia pod łóżkiem. Chciałem jej go oddać, ale potem pomyślałem, że lepiej będzie, jeśli po prostu zniknie. Że to będzie bezpieczniej dla nas oboju. Schowałem go wtedy w swojej szafie, między koszulami. I tam był nadal. Teraz ten kolczyk miał stać się częścią mojego planu. Ale zanim przeszedłem do działania, musiałem jeszcze jedną rzecz przygotować. Alibi. Sposób na to, żeby gdy wszystko się zacznie dziać, ja wyszedł z tego jako niewinną ofiarę. Plan był gotowy. Teraz pozostało tylko wybrać odpowiedni moment. Ten moment nadszedł w piątkowy wieczór, trzy miesiące po tamtym U S G. Marek pojechał na kawę do przyjaciela i miał wrócić około dziesiątej. Agata była w domu sama, wiedziałem, bo widziałem jej samochód na podjeździe. Zadzwoniłem do niej. Agata? To ja, Tomek. Musimy porozmawiać. Nie. Zaczęła, ale przerwałem jej. Wiem, że nie chcesz, ale nie mamy wyboru. Za pół godziny będę u was. Nie czekałem na odpowiedź i rozłączyłem się. Gdy zapukałem do drzwi, otworzyła mi po długiej chwili. Była blada, zmęczona. Brzuch miała już wyraźnie większy. Nie powinnaś tu przychodzić. Hmm, powiedziała cicho. Wiem, ale musimy to jakoś rozwiązać. Wprowadziła mnie do salonu. Usiedliśmy na przeciwległych końcach kanapy, jakby między nami rozciągnięty był niewidzialny mur. Tomek, ja? Zaczęła, ale znów jej przerwałem. Wiem, co chcesz powiedzieć. Że to był błąd, że się nie powinno było stać. Że teraz musimy udawać, jakby nic między nami nie było. Skinęła głową, patrząc na swoje dłonie złożone na brzuchu. Ale ja nie potrafię tego znieść. Czurnin, ciągnąłem dalej. Nie potrafię patrzeć na Marka, jak cieszy się z tego dziecka, wiedząc, że to moje dziecko. Tomek, błagam, nie mogę tak żyć, Agata. Każdego dnia, każdej nocy myślę o tym. To mnie niszczy.
Podniosła na mnie oczy. Były pełne łez. Co chcesz, żebym zrobiła? Mam powiedzieć Markowi prawdę? Mam zniszczyć mu życie? Nie wiem, odpowiedziałem, choć oczywiście doskonale wiedziałem. Może, może powinniśmy mu powiedzieć. Razem. Może ma prawo wiedzieć. Na ju! Wykrzyknęła gwałtownie. Nie możemy mu tego zrobić. On kocha to dziecko. On już jest przywiązany. Ale to nie jest jego dziecko. Pinananorm, powiedziałem spokojnie. To jest moje dziecko. Nasze dziecko. Zaczęła płakać. Cicho, bezradnie. Agata. Hnahornam, powiedziałem łagodniej. Może jest inne rozwiązanie. Spojrzała na mnie z nadzieją. Może, może moglibyśmy być razem. Ty, ja i dziecko. Może to jest znak, że tak właśnie miało być. Jej oczy rozszerzyły się ze zgrozy. Zwariowałeś? Mam zostawić Marka dla ciebie? Mam mu powiedzieć, że zdradzałam go z jego bratem? Dlaczego nie? Zapytałem. Kochasz mnie. Wiem, że mnie kochasz. Czułem to w każdej naszej chwili. <laughs> Nie! Krzyknęła. To nie była miłość. To był... To był błąd. Moment słabości. Nic więcej. Jej słowa ugodziły mnie boleśniej niż się spodziewałem. Nawet wiedząc, że to wszystko to gra, że manipuluję nią, poczułem ukłucie żalu. Błędem? Powtórzyłem cicho. Nasze dziecko to błąd? Przestań, szepnęła. Błagam cię, przestań. Wstałem i podszedłem do niej. Klęknąłem przed kanapą i położyłem dłonie na jej brzuchu. To jest moje dziecko, powiedziałem, patrząc jej prosto w oczy. Cokolwiek się stanie, to jest moje dziecko. Odsunęła się ode mnie gwałtownie. Tomek, idź już. Proszę. Marek niedługo wróci. Wstałem powoli. Dobrze. Ale to nie koniec, Agata. Nie możemy tak zostać. Wcześniej czy później prawda wyjdzie na światło. Wyszedłem, zostawiając ją płaczącą na kanapie. Część pierwsza mojego planu była zakończona. Agata była emocjonalnie rozbita, przerażona, pełna poczucia winy. Teraz musiałem poczekać na odpowiedni moment dla części drugiej. Ten moment nadszedł tydzień później. Marek poszedł do sklepu po zakupy na weekend. Miał być poza domem około godziny. To dawało mi wystarczająco czasu. Wszedłem do ich domu swoim kluczem. Mieliśmy nawzajem klucze na wypadek nagłych sytuacji. Agata była na górze, brała prysznic. Poszedłem do sypialni i dyskretnie podłożyłem kolczyk pod łóżko, w miejscu, gdzie Marek mógłby go znaleźć. Nie za bardzo na wierzchu, ale też nie tak głęboko, żeby przepadł na zawsze. Potem usiadłem w salonie i czekałem, aż Agata zejdzie na dół. Gdy mnie zobaczyła, jej twarz pobladła. Co tu robisz? Jak wszedłeś? Mam klucze. Pamiętasz? Tomek, Marek może wrócić w każdej chwili. Wim. Właśnie dlatego tu jestem. Podszedłem do niej blisko. Bardzo blisko. Tak blisko, że mogłem czuć jej oddech. Myślałem o naszej rozmowie. Powiedziałem cicho. I doszedłem do wniosku, że masz rację. Nie możemy powiedzieć Markowi prawdy. Odetchnęła z ulgą. Ale pod jednym warunkiem. Dodałem. Jej oczy znowu wypełniły się strachem. Chcę być częścią życia tego dziecka. Chcę je widzieć, spędzać z nim czas. Chcę, żeby mnie znało. Ale, Ale ty już będziesz jego wujkiem. To nie wystarczy. Shiver, przerwałem jej. Ja chcę być dla niego kimś więcej. Chcę być jego drugim ojcem. Pokręciła głową. To niemożliwe, Tomek. Marek prawdopodobnie by to zauważył. Nie, jeśli będziemy ostrożni. W tym momencie usłyszałem sound otwieranych drzwi wejściowych. Kochanie, już jestem, krzyczał Marek z przedpokoju. Agata patrzyła na mnie z przerażeniem. Wiedziała, jak to będzie wyglądało. Ja w domu, gdy jej męża nie ma, ona w szlafroku po prysznicu. Ale tego właśnie chciałem. Cześć, Marek, zawołałem, wychodząc z salonu. Właśnie rozmawiałem z Agatą o planach na weekend. Marek uśmiechnął się, ale w jego oczach dostrzegłem cień podejrzliwości. A, tak. Tomek przyszedł zapytać, czy chcemy iść z nim na grill u Pawła. Dodała szybko Agata, ale w jej głosie słychać było niepewność. Przecież mogłeś zadzwonić, powiedział Marek, nadal się uśmiechając, ale jego głos był lekko napięty. Wpadłem tak po drodze, odpowiedziałem. No to co, idziecie? Jasny, powiedział Marek, ale dalej mi się przyglądał. Pożegnałem się i wyszedłem, wiedząc, że zaszczepię w nim pierwsze ziarno podejrzeniu. Przez następne dni obserwowałem Marka. Stał się bardziej wycofany, bardziej zamknięty w sobie. Czasami łapałem go na tym, że patrzy na Agatę dziwnym wzrokiem, jakby jej nie poznawał. To było dokładnie to, czego chciałem. Ale to nadal było za mało. Potrzebowałem czegoś więcej. Czegoś ostatecznego. Dwa tygodnie później Marek poprosił mnie o pomoc przy remoncie łazienki u nich. Marek pracował na górze, a ja zajmowałem się hydrauliką na parterze. Agata była w kuchni, przygotowywała nam obiad. W pewnym momencie Marek zszedł do piwnicy po narzędzia. To był mój moment. Podszedłem do Agaty w kuchni. Musimy skończyć tę rozmowę. Tarna, powiedziałem cicho. Tutaj? Teraz? Zwariowałeś? Posłuchaj mnie. Wzięła ją za rękę. Wiem, że mnie kochasz. Wiem, że tak naprawdę chcesz ze mną być. Puszczaj mnie, szepnęła, próbując się wyrwać. Ale nie puszczałem. Przyciągnąłem ją do siebie. Tomek, przestań, Marek może. I wtedy go usłyszeliśmy. Kroki na schodach. Puściłem Agatę gwałtownie, ale nie odeszłem. Zostałem tuż obok niej, mając nadzieję, że Marek dostrzeże tę bliskość. I dostrzegł. Gdy wszedł do kuchni, jego wzrok padł najpierw na mnie, potem na Agatę. Jej twarz była czerwona, włosy rozczochrane. Wyglądała jak kobieta, która właśnie została przytrzymana silną ręką. Wszystko w porządku? Ensure, zapytał powoli. Tak, oczywiście, odpowiedziałem szybko. Agata poprosiła mnie, żebym sprawdził ten kran pod zlewem. Trochę przecieka. Marek spojrzał na kran, potem znowu na nas. Aha, powiedział, ale w jego głosie nie było przekonania. Resztę dnia pracowaliśmy w napiętej atmosferze. Marek był małomówny, a jego spojrzenia stały się chłodne i podejrzliwe. Gdy już kończyliśmy, zauważyłem, że idzie w stronę sypialni. Usłyszałem, jak przemieszcza meble, jakby czegoś szukał. I znalazł. Agata. Jego głos rozległ się po całym domu. Było w nim coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Pobiegłem na górę za Agatą. Marek stał w sypialni, trzymając w ręce srebrny kolczyk z perełką.
Czym to jest? Zapytał, patrząc na żonę. Agata zbladła jak ściana. Ja? Ja nie wiem. Mój kolczyk? Ale ja już dawno go szukałem. Pod naszym łóżkiem? Marek głos był niebezpiecznie cichy. W miejscu, gdzie sprzątasz codziennie? Marek, ja naprawdę nie wiem, jak się tam znalazł. Marek spojrzał na mnie. A ty? Ty wiesz, jak się tam znalazł? To był moment próby. Moment, w którym mogłem coś odmienić, powiedzieć prawdę, zatrzymać tę lawinę. Ale tego nie zrobiłem. Nie mam pojęcia, powiedziałem, wzruszając ramionami. Może wpadł tam podczas sprzątania? Agata rzuciła mi błagalne spojrzenie. Widziałem w jej oczach desperacką nadzieję, że ją ochronię, że coś wymyślę. Ale ja już podjąłem decyzję. Chociaż dodałem, jakby coś sobie przypomniałem. Pamiętam, że nosiłaś te kolczyki kilka miesięcy temu. W maju, gdy pomagałaś mi pakować przed wyjazdem do Niemiec. Agata popatrzyła na mnie ze zrozumieniem. Wiedziała, że ją zdradziłem. W maju? Marek liczył w myślach. To znaczy, wtedy, gdy zostaliście sami w domu, gdy ja zostałem w firmie do późna? Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Marek, zaczęła Agata, ale jej głos załamał się. O mój Boże! Marek opadł ciężko na łóżko. O mój Boże, to prawda. Teraz nastąpił moment, w którym mogłem się wycofać. W którym mogłem powiedzieć, że to wszystko nieporozumienie, że nic się nie stało. Ale zamiast tego powiedziałem, Marek, ja nie planowałem, żeby to się stało. Te słowa przypieczętowały los Agaty. Marek podniósł na mnie głowę. W jego oczach nie było już podejrzliwości. Była pewność. I ból tak głęboki, że aż trudny do objęcia. Taj, ty z moją żoną? Marek, to nie jest tak, jak myślisz. Jak długo? Tancheli zapytał, wstając powoli. Nie odpowiedziałem. Jak długo? Krzyknął. Od maja, szepnęła Agata. Tylko kilka razy. To nie oznaczało nic. Nie oznaczało nic? Marek law histeryką. Moja żona śpi z moim bratem i to nie oznacza nic? Podszedł do mnie. Przez moment myślałem, że mnie uderzy. Ale zamiast tego powiedział cicho. Wynoś się z mojego domu. Teraz. Marek, wynoś się. Wyszedłem, słysząc za sobą płacz Agaty i ciężkie oddechy Marka. Przez następne godziny czekałem na telefon. Wiedziałem, że Marek będzie chciał wyjaśnień, szczegółów, odpowiedzi na tysiące pytań, które musiały mu się kłębić w głowie. Telefon zadzwonił o północy. Dziecko, Knysem, powiedział bez powitania. Dziecko jest twoje? Mogłem kłamać. Mogłem powiedzieć, że nie wiem, że trzeba zrobić test. Mogłem zostawić mu chociaż cień nadziei, ale nie zrobiłem tego. Czy tak? Sir, powiedziałem. Dziecko jest moje. Usłyszałem, jak upuszcza telefon. Usłyszałem jego łkanie przez słuchawkę. Potem połączenie się urwało. Następnego dnia Marek spakował swoje rzeczy i wyjechał. Zostawił Agatę samą w domu, w którym mieliśmy żyć razem przez resztę życia. Agata dzwoniła do mnie przez cały dzień. Krzyczała przez telefon, płakała, błagała, żebym przyznał się Markowi, że to wszystko było kłamstwem. Ale ja już nie mogłem się wycofać. Plan był w ruchu, a ja byłem tylko jego wykonawcą.
W ciągu tygodnia Marek rozpoczął procedurę rozwodową. Agata próbowała z nim rozmawiać, ale on odmówił jakiegokolwiek kontaktu. Komunikowali się tylko przez prawników. Mnie też unikał. Gdy przyszedłem do domu, jego rzeczy były już wywiezione. Zostawił mi tylko krótką notatkę. Dom jest twój. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Była to najpotężniej rzecz, jaką kiedykolwiek przeczytałem, ale też najbardziej satysfakcjonująca. Agata urodziła w grudniu. Była to dziewczynka. Piękna, zdrowa dziewczynka o ciemnych włosach i niebieskich oczach. Moich oczach. Marek nie przyszedł do szpitala. Nie chciał widzieć dziecka, które przez pięć miesięcy uważał za swoje. Ja byłem przy porodzie. Trzymałem Agatę za rękę, gdy rodzice się na świat córkę, którą zawsze chciałem mieć. Ale Agata nie patrzyła na mnie z miłością. Patrzyła z nienawiścią. Ty to wszystko zaplanowałeś, powiedziała, gdy zostaliśmy sami. Od samego początku. Ty chciałeś zniszczyć moje małżeństwo. Nie zaprzeczyłem. Dlaczego? Zapytała. Dlaczego mi to robiłeś? Patrzyłem na córkę śpiącą w moich ramionach i w końcu powiedziałem prawdę. Bo nie mogłem patrzeć, jak ktoś inny wychowuje moje dziecko. Nawet jeśli tym kimś jest mój brat. Agata zamknęła oczy, jakby chciała zamknąć też to wszystko, co się między nami stało. Nienawidzę cię, szepnęła. Wim, odpowiedziałem. Ale to bez znaczenia. Teraz jesteśmy rodziną. Mijają już dwa lata od tamtych wydarzeń. Agata mieszka ze mną w naszym domu, tym, który budowałem z Markiem. Wychowujemy razem naszą córkę Zuzię. Nie, nie jesteśmy małżeństwem. Agata nie chce się ze mną ożenić. Nie chce ze mną być. Jest tu tylko dlatego, że nie ma dokąd pójść, a ja zapewniam jej i Zuzi bezpieczeństwo i stabilizację. Każdego dnia widzę w jej oczach nienawiść, ale też widzę coś więcej. Pogodzenie się z losem. Akceptację sytuacji, której nie może zmienić. Marek wyjechał z miasta. Słyszałem, że znalazł pracę gdzieś na północy, że próbuje zacząć nowe życie. Czasami zastanawiam się, czy kiedykolwiek wybaczy mi to, co mu zrobiłem. Pewnie nie. Ale gdy trzymam Zuzię w ramionach, gdy słyszę jej śmiech, gdy widzę, jak rośnie i rozwija się, wiem, że robiłem, co było dla mnie konieczne. Może nie byłem fair. Może skrzywdziłem ludzi, których kochałem. Może zniszczyłem życia, które powinnałem chronić. Ale mam córkę. Mam córkę, która nosi moje geny, moje cechy, mój uśmiech i nic już tego nie zmieni. Czasami, gdy Zuzia śpi, a Agata siedzi po drugiej stronie salonu, wpatrując się w telewizor, myślę o tym, jak wszystko mogło być inaczej. Gdybym wtedy w maju nie wszedł do tego ogrodu, gdybym nie podszedł do Agaty z piwem w ręce, gdybym przestał, gdy zaczął padać deszcz, ale te myśli trwają tylko chwilę.
Potem patrzę na moją córkę i wiem, że za nic w świecie nie zamieniłbym jej na powrót do tamtej niewinności. Lekarz, który wykonywał tamtę echokardiografię, miał rację. Powinienem był odejść. Powinienem był nie słuchać tych czterech słów, które rozerwały moje życie na kawałki. Dziesięć tygodni, ale nie odszedłem. I nigdy nie będę żałował tej decyzji. Teraz, gdy Zuzia ma już dwa lata i zaczyna mówić pierwsze słowa, czasami nazywa mnie tata. I za każdym razem, gdy to słyszy, serce Agaty pęka trochę bardziej. Bo ona wie, tak samo jak ja, że w tych słowach jest ukryta cała prawda o tym, kim jesteśmy, co zrobiliśmy i jak bardzo zmieniliśmy życie wszystkich wokół nas. Ale prawda ma to do siebie, że zawsze znajduje sposób, żeby wyjść na światło. I moja prawda brzmi tak. Przez dziesięć tygodni, gdy byłem w Niemczech z moim bratem, tutaj w domu, rosła moja córka. I żeby ją zdobyć, zrujnowałem życie każdemu, na którym mi zależało. Czy było warto? Każdego wieczoru, gdy kładę Zuzię spać i słyszę jej równy oddech, odpowiadam sobie tak, było warto. I nigdy nie będę za to przepraszał. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.